Trzydziestotrzylatek w ostatnim czasie zrobił sobie wycieczkę po głogowskich sklepach. Nie chodziło jednak o świąteczne zakupy. Mężczyzna po prostu chciał szybko się wzbogacić, kradnąc co popadnie.
Są to głównie kradzieże sklepowe, przede wszystkim jakichś drobnych przedmiotów, kosmetyków, chemii gospodarczej, ale i nie pogardził kurtką, którą skradł z poczekalni zakładu usługowego.
To nie wszystko. W ręce mężczyzny wpadł również rower o wartości tysiąc pięćset złotych. Jak się okazuje, ma on już bogatą kartotekę policyjną, z której wynika, że złodziejski proceder nie jest mu obcy, a po ponownym zatrzymaniu przez głogowskich policjantów wzbogacił swoją kolekcję zarzutów.
Łącznie usłyszał ostatnio dziewięć zarzutów kradzieży na kwotę siedem tysięcy siedemset złotych. Mężczyzna został zatrzymany i przetransportowany do zakładu karnego, ponieważ już miał wyrok, który w innej sprawie jest obowiązujący i dopiero z tego zakładu karnego będzie odpowiadał za kolejną sprawę kradzieży.
Jak wiadomo, przestępstwo nie popłaca.